Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest Agnieszka Międzik, dyrektor Bocheńskiego Oddziału Centrum Edukacji SIGMA, jednego z sześciu oddziałów, które funkcjonują w Polsce Południowo-Wschodniej. Pani dyrektor, Centrum Edukacji SIGMA, jaka to szkoła?
Dzień dobry.
Dla kogo szkoła?
Dzień dobry. Bocheński oddział jest jednym z sześciu oddziałów w Polsce południowo-wschodniej. Po Tarnowie, Busku, Dębicy, Mielcu, Jędrzejowie. Prowadzimy zajęcia w kilku grupach. To jest szkoła przede wszystkim liceum ogólnokształcące dla dorosłych.
Czyli dla tych osób, które chcą zdobyć wykształcenie średnie, ale nie tylko.
Dokładnie tak. Również dla osób, które już mają skończone wykształcenie średnie, ale chcą poszerzyć swoje kwalifikacje.
I zdobyć dodatkowe umiejętności.
Dokładnie tak, dodatkowy zawód.
I jakie to są na przykład kierunki?
Kierunków mamy bardzo dużo. Mamy to podzielone troszeczkę na kierunki medyczne i również kierunki artystyczne, administracyjno-biurowe, między innymi takie właśnie jak administracja B H P, czy florystyka, czy kosmetyka, no i oczywiście kierunki, kierunki medyczne, opieka.
To zatrzymajmy się na chwileczkę przy tych kierunkach medycznych.
Mhm.
Czego można nauczyć się w Centrum Edukacji SIGMA?
Zawody medyczne można zdobyć w tej chwili nawet w ciągu roku. To przede wszystkim sterylizacja medyczna lub też asystentka stomatologiczna.
Czyli dwa semestry i mamy dyplom ukończenia kursu.
Dokładnie tak.
Mhm.
Na tych kierunkach przede wszystkim uczymy się teorii, jak i praktyki. Nasi wykładowcy, którzy są profesjonalistami zarówno w teorii, jak i w praktyce, ponieważ na co dzień pracują w tych zawodach, świetnie przygotowywują grupę do pracy już na, w tych zawodach.
I co jest istotne, jeszcze tutaj musimy zaznaczyć, że w przypadku tych kierunków medycznych nie jest potrzebna matura.
Tak, to jest bardzo, bardzo atrakcyjna oferta, ponieważ tutaj jak najbardziej wystarczy wykształcenie średnie. W tej chwili bardzo dużo osób kończy szkoły średnie, ale nie zdaje matury z różnych powodów. To wykształcenie średnie wystarcza do, do tego, żeby zapisać się i móc ukończyć naszą szkołę policealną.
A jakie nowe kierunki przygotowano w tym roku, obecnie? Na co Państwo ogłosili nabory teraz?
Oczywiście standardowo cały czas prowadzimy, rozwijają się te nasze kierunki medyczne, które od samego początku wprowadziliśmy tutaj do naszej oferty. Natomiast na dzień dzisiejszy mamy również W ofercie, który i też bardzo, bardzo szeroko będziemy to promować, to jest technik farmaceutyczny, to jest opiekunka dziecięca, tak, to również technik ortopeda.
To są nowości w ofercie.
To są kierunki takie, które, których jeszcze nie otworzyliśmy, a też zamierzamy.
Pani dyrektor, a które z tych kierunków cieszą się, może z tych starszych, pewnie tak, największym zainteresowaniem?
No oczywiście opiekun medyczny to jest kierunek bardzo rozpowszechniony i zawód niezmiernie potrzebny dla nas wszystkich, tak prawdę mówiąc, zarówno dla osób młodych, dla dzieci, również dla osób starszych.
To taka kwalifikacja, która daje gwarancję zatrudnienia, bo tych zakładów opiekuńczo-leczniczych cały czas przybywa.
Zdecydowanie tak. I w naszej tutaj ofercie jest również pomoc w znalezieniu praktyki zawodowej, jeśli oczywiście ktoś nie potrafi czy nie może z różnych powodów tej praktyki zawodowej zorganizować sobie we własnym zakresie. To tutaj współpracujemy ze szpitalem naszym bocheńskim, z panem dyrektorem i też z różnymi innymi placówkami pomocy społecznej czy też, czy też medycznymi i wtedy jak najbardziej nasi słuchacze mają możliwość odbycia praktyk zawodowych.
Pani dyrektor, a kto wykłada w szkole? Kadra nauczycielska, jakie to osoby?
Ja sobie nie wyobrażam, żeby wykładać przedmiot zawodowy, nie mając o nim pojęcia albo wyczyto, wyczytując, znając go tylko i wyłącznie z książki. To jest po prostu nierealne. Nie ma możliwości zarażenia pasją, zaangażowaniem słuchaczy, gdzie tylko i wyłącznie możemy pokazywać slajdy, czy też po prostu opowiadać. Dlatego też mamy kadrę wyspecjalizowaną, która na, która na co dzień pracuje w szpitalach czy w gabinetach, zdecydowanie tylko i wyłącznie praktycy.
Czyli praktyków z różnych dziedzin.
Z różnych dziedzin, zarówno stomatolodzy, jak i lekarze, którzy pracują na co dzień w szpitalach.
A gdzie są prowadzone zajęcia Centrum Edukacji SIGMA?
Jeśli chodzi o kierunki ze szkół policealnych, mamy sale wyposażone bardzo, bardzo profesjonalnie, ponieważ też zależy nam na tej bardzo szerokiej praktyce i wszystko to jest zlokalizowane w centrum miasta, przy rynku. Rynek dziewięć to jest nasz adres, gdzie mieszczą się sale praktyczne z masażu, gdzie są sale z opiekuna medycznego, który jest wyposażony w specjalistyczne łóżka i cały, cały sprzęt potrzebny do pracy takiej właśnie zawodowej, jak również stomatologia, czyli asystentka stomatologiczna, higienistka stomatologiczna, gdzie w sali również jest sprzęt stomatologiczny, począwszy od narzędzi, kończąc na unicie stomatologicznym.
A kiedy prowadzone są zajęcia? W jakie dni?
Zajęcia prowadzimy głównie w weekendy. Jest to najlepsza forma i najatrakcyjniejsza forma dla naszych słuchaczy, ponieważ zazwyczaj są to osoby dorosłe, które również pracują w ciągu tygodnia i też mają obowiązki domowe.
Czyli szkoła daje im taką możliwość, że mogą pracować i jednocześnie się doszkalać.
Jak najbardziej tak.
A podobno macie stuprocentową zdawalność. Jak to jest w waszej szkole?
Bardzo kładziemy nacisk na współpracę zarówno z sekretariatem, gdzie pracują bardzo profesjonalne panie, które pomagają naprawdę przejść te wszystkie czasami trudne momenty i dokładnie formalności również.
Formalności przy wpisie.
I współpraca z nauczycielami. Nasi wykładowcy bardzo, bardzo szczególnie się przykładają do tych zajęć teoretyczno-praktycznych, które powodują, że nasi słuchacze są w pełni przygotowani do egzaminu zawodowego przeprowadzonego przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną.
I to powoduje, że ta zdawalność faktycznie jest taka wysoka.
Tak, zdecydowanie tak. Mamy też takich słuchaczy, którzy przychodzą i wiedzą, że potrzebują tego zawodu i, i bardzo się przykładają.
Mhm, wspomniała Pani, że przychodzą, a jest też jakaś interakcja zwrotna po zakończeniu, po zakończeniu studiów. Czy, czy wracają do Was słuchacze i mówią, czy udało się im znaleźć pracę? Są takie sytuacje?
Tak, ponieważ my bardzo staramy się integrować i mamy słuchaczy, którzy przychodzą czy piszą też do nas, chwalą się swoimi osiągnięciami. Bardzo im kibicujemy zresztą w tych, w tych działaniach poszukiwania pracy czy też dalszego rozwoju. Bardzo często się zdarza, że te praktyki zawodowe, które oni odbywają, to tam już zostają. Oprócz w tym miejscu, tak, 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 jak najbardziej w tym miejscu.
W tym miejscu, gdzie mhm.
Poza tym też staramy się wprowadzać taką aktywizację w szkole. Bardzo dużo rozmawiamy z naszymi słuchaczami i staramy się im pokazywać szereg różnych możliwości, czyli to, że na przykład ktoś kończy tego opiekuna medycznego, on ma jeszcze możliwość robienia dalszego kierunku, czy terapeuty zajęciowego.
Doszkolenia się.
Dokładnie tak, robienia kolejnego zawodu, który jest bardzo powiązany z tym pierwotnym, który skończył nasz słuchacz na samym początku. I to się sprawdza. Nasi słuchacze, którzy kończą szkołę średnią, przychodzą do nas i na przykład zapisują się na opiekuna medycznego, kończą opiekuna medycznego i okazuje się, że faktycznie ten terapeuta zajęciowy jest niezbędny. Więc kontynuują szkołę dalszą na kierunku terapeuty zajęciowego.
Mhm.
W międzyczasie okazuje się, że praktyka ich zawodowa pokazuje, że jest jeszcze potrzebny masażysta, tak?
Mhm.
Więc też w tym momencie jest możliwość ukończenia szkoły technika masażysty.
Brzmi to bardzo interesująco. W takim razie, co mają zrobić młodzi ludzie albo ci starsi, którzy chcą rozpocząć naukę w Centrum Edukacji SIGMA?
W pierwszej kolejności przyjść do nas, do naszych pań w sekretariacie przy Rynku dziewięć, najlepiej już od razu z dokumentami, czyli z, ze świadectwem ukończenia szkoły średniej i dowodem osobistym. I wtedy panie po pełnym wywiadzie są w stanie zaproponować, czy też od razu zapisać danego słuchacza na dany kierunek. Jeśli ktoś nie ma wykształcenia średniego, bo też tak się może zdarzyć, a jednak chciałby bardzo poszerzyć swoją, swój zawód, swoje kwalifikacje.
To też możecie zaproponować ukończenie szkoły średniej,
Oczywiście, wtedy proponujemy, to jest jedna rzecz, że możemy zaproponować ukończenie szkoły średniej, ale również możemy zaproponować kursy. Te kursy już są troszeczkę inne niż, niż szkoły policealne. To jest na przykład właśnie dietetyk, to jest na przykład asystent nauczyciela przedszkola, to jest sekretarka medyczna. To są kierunki kursów, które nie wymagają wykształcenia średniego.
ale też zawody, na które jest zapotrzebowanie na rynku.
Zdecydowanie.
Dobrze, bardzo dziękuję Pani Dyrektor za rozmowę.
Dziękuję również. Zapraszamy.